Czy grzyby zastąpią nam mięso na talerzu? Czy są tak zwanym mięsem z lasu? Nie do końca, aczkolwiek to bardzo popularny mit wśród osób, które stosują dietę wegańską. Osobiście nie mam nic przeciwko grzybom, są pyszne, aromatyczne i komuś, kto nie je mięsa, dadzą takie sensoryczne doznania, że coś takiego jakby mięsnego trochę mamy na talerzu. Ale mięso ma nam dostarczyć białka i to dobrej jakości. Grzyby mają dobrej jakości białko, ale w bardzo małych ilościach, dwa przecinek siedem grama w stu gramach produktu, podczas kiedy sto gram wieprzowiny dostarczy prawie dwadzieścia gramów, dziesięć razy więcej. Dalej B dwanaście, ta witamina jest dostępna tylko w produktach zwierzęcych. Grzyby nie mają jej absolutnie, tam jest zero witaminy B dwanaście, więc nie możemy, e, ich traktować jako zamiennika mięsa. A dalej żelazo, niewielkie ilości żelaza, ale przypominam Wam, to nie jest żelazo hemowe, to nie jest żelazo dobrze przyswajalne, więc organizm niewiele korzysta z tego, z tej puli żelaza. Krótko mówiąc, bardzo polecam grzyby. Pyszne, smaczne, ale nie są mięsem z lasu.